I, i myślę, no to szczególnie dla was jakby temat, no młodziaki zdominowały, można powiedzieć, ten, ten draft, no bo tam jak ktoś miał więcej jak jeden sezon gry na, na no nie wiem, no nawet na poziomie tych semi-pro league, czy, czy jakikolwiek inny, no to jedyny chyba Jaime Jaquez, prawda, który tuż przed Brandinem Podziemskim, przepraszam, Podziemskim wybrany w drafcie, no to on cztery lata na uczelni, tak, a poza tym wszyscy to, to raczej tuż po freshmańskim sezonie, także młodość atakuje.
No, to, to zdecydowanie, ale to też wydaje mi się, że sporo tutaj robi jednak taki typowy, nazwijmy to, amerykański hype na zawodników, odpowiednio zmontowane highlighty, gdzie no po prostu wejście na ten drugi rok jest często po prostu dużym ryzykiem, bo on już się mocno odbija i być może przynajmniej uczelniano tworzy się taki, takie dwie ścieżki, że albo tutaj pełen cykl studiów i jako powiedzmy już taki ułożony zawodnik, który zdążył te swoje niedoskonałości przez te cztery lata tutaj naprawić, udoskonalić, albo idziemy, wszystko kładziemy na jedną kartę i idziemy w, po pierwszym roku, no bo też nie ma co się oszukiwać, bardzo często tutaj jednak kluby są bombardowane różnymi informacjami, ciężko tak naprawdę tutaj znaleźć to ziarnko prawdy tak naprawdę w tych highlightach. Tym bardziej podziwiam tutaj rolę scoutów N B A, którzy naprawdę muszą robić tytaniczną robotę w znajdowaniu, w dobrym wyborze pierwszej rundy, nie wspominając już o wybieraniu, nie wiem, z czterdziestym pierwszym choćby numerem którejś rundy draftu i wybieraniu nikomu nie, tak, albo nie, tak, nikomu nieznanych Serbów czy Polaków, ale jak najbardziej mm, jest to trudny wybór, przede wszystkim też liczy się z presją, a ponieważ z jednej strony czasami, jak już ostatnio rozmawialiśmy, e, czasami trzeba wybrać najgłośniejsze nazwisko, albo przynajmniej takie są oczekiwania, a, a czasami, jak choćby w przypadku Charlotte, chcieli najprawdopodobniej jednak wybrać lepszy fit, tak?
Albo w pięćdziesiątym dziewiątym.
A, także no to jest naprawdę, to są się...
A tutaj, przepraszam, tutaj też nasz człowiek, bo Mitch Kupchak też polskiego pochodzenia.
Jak najbardziej. No, może, może, kto wie, może za kilka lat.
Kupczak, Kupczak tak naprawdę, no to amerykańska Kapczak, nie?
Kupczak, no. Tak, jak najbardziej. No inaczej, a młodość atakuje, no to jest wręcz niesamowite, kiedy widzi się rocznik dwa tysiące czwarty tak naprawdę wchodzący do, do ligi, tym bardziej jak się pomyśli, że a, taki choćby no zeszłoroczny rookie Christian Braun, a jeszcze, z tego co wiem, to jeszcze nie mógł na paradzie napić się e, szampana.
Mhm.
E, szampana i jeszcze się chyba w najbliższym sezonie nie napije, e, a już ma kilkumilionowy kontrakt, e, a znaczy i zapewnioną, myślę, że po tych playoffach a przyszłość, także to też e, ciekawa taka sprawa, jak młodzi ludzie wchodzą tak w tak ogromny biznes. E, no ale tutaj jeszcze wracając do samego Millera, no uważam, że nadal to nie jest zły wybór. E, Scoot Henderson nadal, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest drugi pik nadal. Życzyłem po prostu trzeciego, z racji może powiedzmy na życzliwość do, te, do tej osoby, a raz to, że moim zdaniem jego potencjał, bardziej by mi było szkoda, gdyby jego potencjał się zmarnował Charlotte niż Brandona Millera, o tak powiem.
Fajna też deklaracja od razu Blazers, tak żeby uspokoić Damiana Lillarda, prawda, że oni mogą obok siebie grać, że nie ma na razie mowy o transferach, co nie musi się potwierdzić.
No, wątpię.
Na, natomiast ja myślę, że na, nawet Brandon Miller jest w tej chwili bardziej potrzebny ekipie z, z Charlotte niż, niż Scoot, no to, to już omawialiśmy. Natomiast tak a propos jeszcze właśnie tego One-and-Done, prawda, czyli że wystarczy jeden sezon na poziomie akademickim, czy gdzieś tam byle nie prosto po szkole średniej i już stajesz się zawodowcem. Przypomnę, że na przykład Michael Jordan tak nie mógł zrobić, prawda, bo w jego czasach tej zasady nie było. Tam wtedy chyba było nawet tak, że trzeba było co najmniej trzy lata być na uczelni. Michael był właśnie yy, trzy lata. Natomiast wiemy też, że N B A chce to zmienić, prawda, że, żeby znowu chłopcy prosto po szkołach średnich trafiali, chociaż to, co się dzieje z, z G League i, i, i tutaj no, no Scoot jest najlepszym przykładem, tak, dwa sezony postępu w tym G League. Ale jeszcze jedna, myślę, sprawa, którą możemy sobie tutaj w jakiś sposób podsumować. Ja bym powiedział, że N C A A jest w odwrocie. To, to się potwierdza, że ta liga jest troszkę archaiczna, bo w pierwszej siódemce mieliśmy tylko dwóch zawodników z, z ligi akademickiej, prawda? A tam się znalazł nawet mistrz ligi akademickiej, ale on z tego sezonu, z, z UConn, ale on, bym powiedział, bardzo daleko, no w pierwszej rundzie, ale daleko w drafcie, nie?
No to, to zdecydowanie ciekawa tutaj tendencja, że jednak tutaj główny, e, główne źródło jak na razie e, zawodników e, przychodzących do draftu nagle staje się e, bardzo e, coraz mniej zna-, znaczące, ale to też e, myślę, że właśnie e, coraz większa weryfikacja, to, co, e, na co zwracaliśmy ostatnio uwagę, e, czyli tej siły fizycznej przeciwników, tego, z jakimi e, drużynami się mierzą e, ci e, topowi prospekci. E, także myślę, że N C, e, N C A A ma na pewno a, sporo do przemyślenia, bo jakby nie patrzeć, e, wiadomo, March Madness nadal cieszy się e, ogromną popularnością, bilety e, są równie drogie, jak nie droższe na niektóre ważne mecze N B A, e, ale jednak e, musi tutaj zadbać o swój produkt, ponieważ e, po pierwsze zawodnicy wolą e, na tym poziomie już mieć po prostu płacone, bo nawet jeżeli nie trafią do N B A, to ten rok czy dwa e, jednak pra-, no, pracy tak naprawdę za darmo, wolontariatu, to nie każdemu musi się uśmiechać, ale przede wszystkim e, muszą jeszcze raz zredefiniować to, a jaki produkt wysyłają a, do kolejnego etapu do N B A, bo nie wygląda to dobrze i coraz więcej zawodników myślę, że może się skusić na G League, czy zagranie nawet w Europie, tak, w, do, do jakiejś euroligowej drużyny.
E, Także to na pewno e, ciekawa tendencja i trzeba się e, będzie w najbliższych latach, w najbliższych draftach e, przyglądać tej e, statystyce.
Tutaj wspomnijmy, że to właśnie Jordan Hawkins, prawda, czternasty numer, lider mistrzów N C A A dwa tysiące dwadzieścia trzy. Natomiast dlaczego w ogóle tak się dzieje, prawda, że ci chłopcy szukają szybszej drogi na zawodowstwo, to nie, nie, nie tylko się wiąże z pieniędzmi, bo ci, którzy mają, są wysokiej klasy zawodnikami, to oni i tak te kilkaset milionów co najmniej zarobią przez, przez karierę zawodową, ale myślę, że, że problem jest troszkę taki, że w tej lidze akademickiej no to można zagrać trzydzieści parę meczów, tutaj Brandin jest takim przykładem, prawda, bo jego uczelnia przedwcześnie opa-, odpadła w, nawet w turniejach swojej W C C i potem w N I T też nie zrobiła, nie zrobiła furory, natomiast no, w Europie, w dobrym klubie, grając w Eurolidze i na przykład w lidze hiszpańskiej, to tych meczów plus jeszcze jakieś Copa del Rey, Supercopy i tak dalej, to i sto meczów można zagrać, prawda, jak, jak w N B A.
Tak, no to na pewno lepsze przygotowanie fizyczne, e, czy fizyczne kondycyjne, nie ma tego tak zwa-, e, mniejsza szansa na to tak zwane rookie wall, tak, gdzie nagle odcina w trakcie sezonu zawodników, no bo to jest e, ogromny przes-, przeskok, jeżeli chodzi o e, wymagania e, dla swojego organizmu.
No i masz tak jak w N B A, prawda, masz tak jak w N B A, tylu rywali, tyle meczów, no bo sezony akademickie, no to zaczynają się, wiemy jak, one trwają na dobrą sprawę dla większości zespołów od połowy listopada, a kończą się no, gdzieś tam w drugiej połowie marca, prawda, no co to za sezon czteromiesięczny.
Tak.
I, i właśnie to, że, że cała organizacja, y, sportu akademickiego, ona pozostała tak troszkę w dwudziestym wieku i to w tej pierwszej połowie dwudziestego wieku, no to dlatego mamy takie Elite League, prawda, i, i chłopcy już nawet będąc, bo tam trzy lata, tak, szkoły średniej powiedzmy w ten, w ten sposób, niektórzy, no to, to już po pierwszym roku tego grania na poziomie szkoły średniej, prawda, już szukają dróg do zawodowstwa. Ja bym powiedział, że może nawet dobrze, że ci chłopcy tam niewielkie pieniądze zarabiają też, żebyśmy się nie oszukiwali, że, no bo też ta zasada pełnego amatorstwa, prawda, jeszcze jest w N C A A. Dobrze, że tacy bracia Thompsonowie, prawda, czy, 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 czy Scoot, że oni no, no mogą sobie zarobić to no, na Stany Zjednoczone milion dolarów, no to, to można powiedzieć, są śmieszne pieniądze.
No, tak, z drugiej strony e, nie mieć jeszcze dwudziestu świeczek zdmuchniętych i e, mieć milion, to powiem tak, chętnie bym w ich wieku e, przyjął tak, taką możliwość, ale przede wszystkim tak, nie ma.
Poda-, ale podatki by ci zjadły, podatki by ci zjadły i jeszcze, wiesz, musiałbyś do dziewczyny dołożyć tak naprawdę.
A, bo to trzeba byłoby ligę w Miami założyć, tam są bardzo, są bardzo przyjaźni, jeśli chodzi o to. Ale wracając do tego, myślę, że tak, przede wszystkim tutaj kwestia, e, znaczy ta kwestia płacowa jest dosyć e, nadal e, istotnym faktem, przede wszystkim dlatego, że co jakiś czas wychodzą tutaj sprawy jak dosłownie z tych klasyków filmowych o koszykówce, wiadomo, podkupywanie zawodników, tak, ci chcę tutaj oferowanie różnych rzeczy, może to już nie jest tak głośne jak pozostawienie jakiegoś Cadillaca tak naprawdę na podjeździe, ale no nadal, nadal tak, dokładnie.
Z kluczykami w stacyjce.
Raczej, ale nadal zdarzają się te wszystkie incydenty, gdzie widać, że pod stołem tak naprawdę te pieniądze przechodzą i myślę, że to też szkodzi po prostu N C A A jako po prostu produktowi, bo widać, że te pieniądze i tak muszą pójść, więc może po prostu pora na to, żeby spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć, no to niech, niech, niech pójdą oficjalnie tak naprawdę, niech, niech chociaż w jakikolwiek sposób sprofesjonalizować tę ligę.